Akcja Wiosna 2009 rozpoczęta. Piłkarze suwalskich Wigier po przerwie zimowej wznowili treningi. Cel na wiosnę jest jasny.
Wiem o tym, że mamy dziewiąte miejsce, przepraszam, przed rozpoczęciem tej drugiej decydującej rundy, a po to, żeby się utrzymać, to trzeba zająć przynajmniej 10. miejsce, bo kolejne miejsca to już jest walka w barażach, a cztery ostatnie zespoły spadają z drugiej ligi, stąd też no, dużo pracy przed trenerem, przed zawodnikami.
W pierwszym treningu udział wzięło 19 zawodników, wśród nich pozyskany w przerwie zimowej z SMS Łódź Jakub Kowalski.
Miesiąc czasu trenowałem i czekałem, aż tutaj przyjadę i zobaczymy teraz.
Liczysz na miejsce w pierwszej jedenastce, czy myślisz, że ciężko będzie?
Ja zawsze liczę na miejsce w pierwszym składzie, no na pewno się nie poddam, zobaczymy, będę walczył, a czas pokaże. Myślę, że jest to krok w przód. No, Wigry Suwałki myślę, że to jest dobry klub, żeby się dalej rozwijać, no i zobaczymy.
W pierwszym treningu Wigier wziął również udział pomocnik Sparty Augustów Sebastian Radzio. 17-letni piłkarz z Augustowa nie ukrywa, że wiosną chciałby wystąpić w barwach suwalskiego klubu.
Kusi mnie tutaj ta propozycja, codziennie treningi praktycznie, 2 razy dziennie na obozie słyszałem, że 3 razy dziennie mają być treningi, także naprawdę w Augustowie myślę, że bym stał w miejscu, tutaj myślę, że się rozwinę naprawdę.
Cieszy też fakt, że po groźnej kontuzji, która na kilka miesięcy wyłączyła go z piłki, do treningów wraca napastnik Łukasz Stasiak.
Pierwsze dni po prostu pokażą, czy naprawdę jest kolano wytrzymałe i czy dam radę.
W tych warunkach chyba będzie trochę ciężko, będziesz miał obawy, co?
No będzie ciężko, no ale trzeba zaczynać z górnej półki. Mam nadzieję, że no, nie będę borykał się już z kontuzjami, bo tak jak było w tej rundzie. No i że pokażę w końcu swój snajperski kunszt.
Doszedł Sławek Kleczkowski, no będzie chyba ciężko miejsce w wyjściowym składzie.
No teraz też nie było łatwo, no ale teraz będzie no, o wiele ciężej, no jest nas czterech na dwie pozycje. Zobaczymy, no mam nadzieję, że mi się uda w końcu.
Ja jestem zadowolony z tego, że zawodnicy, którzy byli kontuzjowani przez większość sezonu, dołączyli do nas i mam nadzieję, że to będą nasze takie prawdziwe wzmocnienia, że zespół mamy o dużym potencjale, bardzo wyrównany, tylko że nie mieliśmy możliwości jakby przez cały sezon korzystać z tych zawodników, tak jak Kotwica, Stasiak, Kogo tam jeszcze bym wymienił akurat teraz?
Chmielewski, Cimochowski.
Chmielewski, Cimochowski. To są naprawdę zawodnicy, którzy na tym poziomie nieźle się spisują i mam nadzieję, że dalej będą się rozwijać.
Wciąż pod znakiem zapytania stoi dalsza gra w barwach biało-niebieskich Andrzeja Niewulisa oraz Marcina Rogozińskiego, którymi interesują się kluby z wyższych lig.
Rozmowy są cały czas, jeżeli chodzi o Andrzeja Niewulisa, trwają i tak samo sprawa Rogozińskiego również Wisła Płock stara się o tego zawodnika, ale nie wiem, na jakim etapie są te wszystkie rozmowy. W każdym bądź razie są dzisiaj z nami, dzisiaj przygotowują się z Wigrami, a jak będzie, to czas pokaże.
Pierwszy tydzień piłkarze spędzą trenując na obiektach w Suwałkach. W najbliższy poniedziałek rozegrają sparing z litewską Suduvą Mariampol i wyjadą na obóz szkoleniowy w Gutowie Małym.
To jest typowo piłkarski ośrodek, gdzie jest sztuczna płyta, gdzie są boiska trawiaste, gdzie jest wspaniały gabinet odnowy. No, wszystko, co potrzeba w tym okresie do przygotowań. Tak samo jestem zadowolony, że udało nam się dopiąć wszystkie sparingi z bardzo mocnymi przeciwnikami. Cztery zespoły z Ekstraklasy litewskiej, Lechia Gdańsk, Widzew Łódź, Znicz, Freskovita. To po prostu pozwoli nam dobrze się przygotować do trudnego sezonu, który nas czeka.
Pierwszy wiosenny mecz w drugiej lidze Wigry rozegrają 14 marca z Concordią Piotrków Trybunalski.